Ten film jest sponsorowany przez firmę Alcid e-homes, której misją jest przyspieszenie pojawienia się zrównoważonych, zdrowych systemów życia na całym świecie. Cześć i witajcie w najlepszych w Tesli. Naprawdę chciałbym prosić o pomoc w zrozumieniu, co dzieje się tutaj, w Europie, ponieważ przewaga Tesli jest tutaj dość szalona. Nawet ja, fanboy Tesli, nie mogę dokładnie zrozumieć dlaczego. Cóż, to nie do końca prawda. Oczywiście rozumiem. Dlaczego ludzie mieliby wybrać Teslę zamiast konkurencji? Ponieważ nikt inny nie oferuje tego, co ma Tesla. Ale wiem też dużo o prędkości ładowania pojazdów elektrycznych, wielkości akumulatora, zasięgu, sieci ładowania itd. I tak dalej. Ale czy normalni maniacy nie będący Teslą naprawdę wiedzą takie rzeczy? A może istnieje inny powód, dla którego Tesla wciąż pokonuje całą konkurencję, jakby jej w ogóle nie było? Mam pewną teorię, ale bardzo chciałbym wiedzieć, co wy o tym sądzicie. Sprawdźmy więc to i przejdźmy od razu do rzeczy. Tesla Model Y właśnie została wprowadzona na rynek w Europie i już po tygodniu wygląda na to, że Model Y może stać się nową, dominującą siłą. W tym przykładzie użyję Norwegii, ponieważ mamy już dane z Norwegii z sierpnia, ale z większości innych krajów w Europie nadal nie mamy danych dotyczących sprzedaży. Ale Norwegia to także prawdziwy kraj pojazdów elektrycznych. To prawie to, co kupują i mają tam prawie wszystkie modele pojazdów elektrycznych. Myślę więc, że jest to bardzo dobre miejsce, aby zobaczyć, jak to będzie wyglądać w pozostałej części Europy. Będę posługiwał się cenami z Danii, ponieważ tutaj mam wszystkie liczby, a w USA nie ma jeszcze wszystkich pojazdów elektrycznych, więc nie mogę znaleźć stamtąd cen. Ale znowu nie chodzi tu tyle o cenę, ale bardziej o różnicę między cenami, a ja również napiszę cenę w dolarach na ekranie. Pamiętaj tylko, że samochody są tutaj znacznie droższe niż w USA. Zacznijmy więc od zdumiewającego faktu, że Model Y był sprzedawany w Norwegii zaledwie w 7 dni w sierpniu, ale w sierpniu stał się najlepiej sprzedającym się pojazdem elektrycznym w Norwegii. Co to w ogóle jest? Wiesz, jeśli spojrzymy na wykres skumulowanej sprzedaży e-tronu z czwartego kwartału, którego dostawy rozpoczęły się w maju, zobaczymy tę ładną, stromą krzywą, sięgającą ponad 1000 dostaw. Ale Model Y wygląda właśnie tak. Kropka. Począwszy od prawie 1300 dostaw w 7 dni. To jest po prostu niespotykane. To jest szalone. Ale jeszcze bardziej szalone jest to, że w ciągu zaledwie 7 dni Tesla Model Y stała się jak dotąd 20 najlepiej sprzedającymi się pojazdami elektrycznymi w Norwegii. Pozostali mieli 8 miesięcy, 7 miesięcy lub 3 miesiące, a Tesla Model Y 7 dni. To jest szalone. Nie mam więc wątpliwości, że Model Y stanie się w tym roku jednym z absolutnie najlepiej sprzedających się pojazdów elektrycznych w Norwegii i Europie. I rozumiem, dlaczego ludziom podoba się ten samochód. Otrzymujesz przyzwoity zasięg, także przyzwoity zasięg w chłodne dni dzięki oktazaworowi, pompie ciepła i tym wszystkim dobrym rzeczom. Otrzymujesz najlepszą prędkość ładowania na rynku z zasięgiem do 120 km w zaledwie 5 minut. Będziesz miał bagażnik o pojemności 700 litrów i bagażnik o pojemności około 150 litrów.
Po prostu masz tyle miejsca w tym samochodzie, a dostajesz najlepszy system nawigacji na świecie i moim zdaniem także najlepszy system informacyjno-rozrywkowy i oczywiście dostęp do najlepszej sieci ładowania na świecie. A wszystko będzie jeszcze lepsze dzięki aktualizacji bezprzewodowej. To po prostu idealny rodzinny samochód elektryczny. Ale czy naprawdę wszyscy to wszystko wiedzą? Bo nawet stary Dobry Mark B. Spiegel, Pan B. S. powiedział, że Audi przyjedzie ze swoim Q4 e-tron, co po prostu zniszczy sprzedaż Tesli w Europie wraz ze wszystkimi innymi. A kiedy zobaczyłem gamę Audi EQ4 i cenę, pomyślałem, że będzie się to naprawdę dobrze sprzedawać. Ale jest dostępny w Norwegii od maja, czyli od 3 miesięcy, ale od początku roku został pobity przez model i, który jest dostępny dopiero od 7 dni. A Audi Q4 e-tron jest w rzeczywistości znacznie tańszy niż model R. Ma prawie taki sam zasięg jak model R. Dlaczego to nie sprzedaje się lepiej? Jeśli spojrzymy na te 11 krajów w Europie, Audi Q4 e-tron sprzedało się jedynie w około 3200 egzemplarzach w porównaniu do Tesli Model 3, która od początku roku sprzedała się w liczbie ponad 51 0 egzemplarzy. Okej, było tak przez cały rok, ale spójrzcie tylko na drugi kwartał. 3 miesiące z modelem 3 i sprzedano prawie 25 0 egzemplarzy w porównaniu do 3200 egzemplarzy e-tron w Q4. Albo Ioniq 5, który ma przyzwoity zasięg 480 WLTP, ale szybko ładuje się do 100 km w zaledwie 5 minut. Ma około 350-litrowy bagażnik, mnóstwo gniazdek w aucie do ładowania czegokolwiek i choć wygląda jak mały hatchback, to w rzeczywistości jest całkiem dużym samochodem. Jest większy niż SUV Hyundai'a Tucson. Podsumowując, mamy tu świetny pojazd elektryczny, który również jest dostępny na rynku od maja, ale od początku roku sprzedał się w całej Europie w liczbie zaledwie około 3500 egzemplarzy. Ponownie, nie jest to nawet porównywalne ze sprzedażą Tesli Model 3 w Europie, mimo że Model 3 jest droższy niż cena wywoławcza Ioniq 5 albo Polestar 2, który jest tutaj przez cały rok i jest świetnym samochodem elektrycznym w mniej więcej tej samej cenie co Tesla Model 3. Ale Tesla Model 3 sprzedał się w Europie około 7 razy więcej samochodów niż Polestar 2. Ale znowu nie można kupić elektrycznego samochodu Audi Q4 za mniej niż Model 3. A Audi. Dlaczego ten samochód nie sprzedaje się lepiej? Cóż, myślę, że może Tesla zmieniła sposób, w jaki ludzie postrzegają samochody w ogóle, a nie tylko patrząc na zasięg i cenę. Być może ludzie są już trochę zmęczeni sposobem, w jaki robią to dealerzy, ponieważ tak Q4 e-tron zaczyna się od około 350 0 koron duńskich, więc wygląda świetnie. Audi oczywiście robi to samo, co wszyscy inni dotychczasowi producenci samochodów, tworząc naprawdę kiepski model, którego nikt nie chce kupić, ale dzięki temu samochód będzie miał świetną cenę początkową, jak tutaj Q4. Ten z najniższą ceną początkową ma zasięg jedynie 334 km WLTP, a przyspieszenie od 0 do 100 km zajmuje zaledwie 9 sekund.
Nie będzie miał nawigacji, automatycznego bagażnika, kamery cofania, interfejsu smartfona, pomocy przy parkowaniu, gniazd USB do ładowania na tylnych siedzeniach itd. I tak dalej. Nie tego można się spodziewać, kupując Audi, ale nie martwcie się. Oczywiście mają 6 różnych modeli do wyboru, a Attitude Edition ma trochę więcej tego całego dodatkowego wyposażenia, ale są one oczywiście dużo droższe. Ale nie martw się, możesz cieszyć się wrażeniami z Audi dzięki całej tej wspaniałej technologii, ponieważ dostępnych jest 8 stron dodatków, które możesz stworzyć, dzięki czemu możesz z łatwością uczynić ten samochód droższym o 10 lub 20 0 dolarów, jeśli chcesz tego wszystkiego. I oczywiście musisz przejrzeć 8 stron dodatków i spróbować zrozumieć, co to wszystko oznacza. I znaleźć to, czego potrzebujesz, na przykład automatyczny bagażnik, dodatkowe funkcje bezpieczeństwa lub inne drobnostki. Możesz też spędzić minutę na stronie internetowej Tesli i sprawdzić dokładną cenę i specyfikacje, jakie otrzymasz. Ale w przypadku Audi udajesz się do dealera z oczekiwaniem 350 0 koron duńskich, a wychodzisz z ofertą 550 0 koron duńskich i jesteś bardzo rozczarowany. Zatem to tylko jedna rzecz, którą według mnie Tesla zmieniła. Dlaczego zakup samochodu stał się radością, podczas gdy u dealerów nadal panuje piekło na ziemi. Ale może też nie doceniam tego, jak bardzo ludzie wdają się w szczegóły, gdy mają po raz pierwszy kupić pojazd elektryczny, ponieważ jest to bardzo duży zakup. Ponieważ jeśli przyjrzysz się bliżej e-tronowi Q4 Tech, ma on przyzwoity zasięg. Nie tak dobry jak Tesla Model 3, ale taki sam jak Model Y Long Range. Ale prędkość ładowania wynosi tylko 125 kW, czyli połowę mocy Tesli. 130 km przejedzie w 10 minut, Tesla 120 km w 5 minut. Jeśli ludzie o tym wiedzą, myślę, że dla wielu będzie to miało znaczenie. To samo tyczy się innych pojazdów elektrycznych, o których mówił pan BS, czyli BMW X3. Ma nieco gorszy zasięg od Audi, ale potrafi naładować zaledwie 90 km w 10 minut. A co z Ioniq 5? 100 km pokonuje w zaledwie 5 minut. Dlaczego to nie sprzedaje się tak dobrze? Jak Tesla? Cóż, zasięg w porównaniu do Tesli Model 3 jest nadal o około 150 km mniejszy. Myślę, że to też ma znaczenie. Ale widzieliśmy też recenzję samochodu i tak dalej, że 480 km zasięgu Ioniq 5 w trybie WLTP odbywa się przy ładnej, ciepłej pogodzie. Zatem zimą w Europie zasięg znacznie spadnie, ponieważ nie ma Octovalve Tesli i tak dalej. A może ludzie też znają się na takich rzeczach i dlatego myślą, że tak, ma przyzwoity zasięg, ale tylko latem, a nie zimą i ładujemy go tylko od 10 do 80%. Zasięg jest więc przyzwoity tylko wtedy, gdy naładujemy go do 100%, co nie powinniśmy robić często, więc może ludzie też to wszystko wiedzą. No i oczywiście najważniejsze, sieć ładowania Tesli jest w dalszym ciągu o wiele lepsza od wszystkiego innego, czego doświadczyliśmy wraz z Herbertem Diesem, dyrektorem generalnym Volkswagena podczas naszych wakacji. A może ludzie też o tym wiedzą. Znam kogoś takiego jak pan B. S. Nadal mówi się o Teslach. Jakby miały po prostu kiepską jakość wykonania, ale to po prostu nieprawda. To już nie jest prawdą.
Naprawdę nie obchodzi mnie, kim jesteś i jaka jest twoja opinia na temat jakości wykonania Tesli, ponieważ Sandy Munro jest ekspertem w dziedzinie samochodów i nienawidził modelu 3, kiedy pojawił się po raz pierwszy, ale teraz twierdzi, że odświeżony model 3 i są tak samo dobre, jak wszystko, co pochodzi z Europy. Jeśli więc taka jest opinia Sandy, to tak właśnie jest. Właśnie widziałem na YouTube niemieckiego recenzenta samochodów, który sprawdzał model Y i stwierdził również, że nie ma nic złego w jakości wykonania, jest po prostu idealny. Przykro nam, ale ludzie nie będą już przekazywać modelu Y ani modelu 3 ze względu na jakość wykonania i stare wiadomości. Ale znowu, naprawdę myślałem, że jest wielu fanów Audi, którzy zgodziliby się na wszystko, co Audi wyprodukowało w wersji EV i dlatego osiągnęłoby to świetne wyniki sprzedaży. Ale cała konkurencja, o której mówił pan BS, która przybywała do Europy i w ten sposób po prostu zabijała sprzedaż Tesli, już nadeszła i nic nie jest nawet zbliżone do wyników sprzedaży Tesli modelu 3. A teraz Tesla właśnie wprowadziła model Y w Europie i w ciągu 7 dni przewyższył on każdą z tak zwanych sierpniowych konkurencji w Norwegii, o których mówił pan BS. Nawet myślałem, że konkurencja poradzi sobie lepiej. Zawsze mówiłem, że to nie zaszkodzi Tesli, ale myślałem, że konkurencja będzie przynajmniej trochę większa. No wiecie, konkurencja. Ale myślę też, że jest jeszcze jedna rzecz w tej zagadce i dlaczego inni nie sprzedają się tak dobrze jak Tesla. Myślę, że to coś podobnego, co widzieliśmy w Chinach w przypadku ID. 4. To nie sprzedaje się tak dobrze, jak oczekiwał Volkswagen, ponieważ nie ma technologii. A tutaj w Europie nie mamy jeszcze całego chińskiego modelu. Ale jeśli ktoś wypróbowuje Tesla Model 3, czuje to przyspieszenie, widzi ten duży, piękny ekran, na którym można grać w gry, oglądać Netflix i YouTube, ze świetnym oprogramowaniem i nawigacją jak żadna inna, a na dodatek nie musi iść na kompromis w zakresie zasięgu ani sieci ładowania. Jest to zdecydowanie najlepszy pakiet. A potem wsiadają do Audi Q4 i to nawet nie najwolniejszego modelu, ale Q4 40 e-tron. Od 0 do 100 km przejedzie zaledwie w 8,5 sekundy. Nawet najdroższy i najszybszy model Q4 pokonuje od 0 do 100 km zaledwie w 6,2 sekundy. Będzie strasznie nudno w porównaniu z Teslą. A potem wchodzą do kokpitu, który wygląda tak, jak każdy stary samochód lodowy. To nigdy nie otrzyma żadnej znaczącej aktualizacji drogą bezprzewodową. Poczujesz się, jakbyś wziął w ręce Nokia 3310 po wypróbowaniu iPhone'a 12 Pro Max. Myślę, że ludzie również zdają sobie sprawę, że Tesla to coś więcej niż tylko samochód elektryczny, ale komputer na kołach. I mimo że dotychczasowi producenci samochodów starają się, aby przejście z pojazdów lodowych na pojazdy elektryczne było dla ludzi tak łatwe, jak to tylko możliwe, starając się w ten sposób, aby ich samochód wyglądał i zachowywał się jak najbardziej jak samochód lodowy.
Myślę, że to duży błąd, ponieważ uważam, że ludzie są gotowi na kolejną wielką rzecz, czyli komputery na kole. Tesla pokazuje, jak wspaniałe może to być. Więc ludzie nie chcą głupiego pojazdu elektrycznego. Chcą inteligentnego pojazdu elektrycznego i osiągną to dzięki Tesli. Żadnych kompromisów. I najmądrzejszy samochód na drodze. I oczywiście, gdy ktoś taki jak Audi naprawdę próbuje zbliżyć się do osiągów Tesli, wtedy właśnie widzimy, że nie ma szans. Podobnie jak RS e-tron GT. Jest to jednak dobrze wyglądający samochód, który osiąga prędkość od 0 do 60 tak szybko jak Model 3, ale prawie 100 km mniejszy zasięg, ale bardzo dobra prędkość ładowania. 100 km w zaledwie 5 minut. Ładny. Ale to wszystko są specyfikacje wydajności modelu 3 lub trochę mniej. Ale cena RS e-tron GT jest około 3 razy wyższa niż modelu 3. Można kupić normalny model S o dużym zasięgu, który jest nawet szybszy niż Audi i ma o 200 km większy zasięg, a mimo to można ładować szybciej. A po zakupie modelu S nadal masz wystarczająco dużo pieniędzy, aby kupić Model 3. A Audi RS e-tron GT kosztuje tutaj w Europie o około 30 dolarów więcej niż Plaid Model S. A tutaj po prostu nie ma konkurencji. Tesla jest w stanie wyprodukować samochód, który będzie w stanie przewyższyć najszybsze Audi EV za 1/3 ceny. Tutaj staje się bardzo oczywiste, jak daleko w tyle są ci goście. Ale jeśli połączyć to wszystko z dealerami, którzy nie chcą sprzedawać pojazdów elektrycznych, i producentami samochodów, którzy nie mogą produkować pojazdów elektrycznych w dużych ilościach, mimo że pan BS również powiedział, że to właśnie mogliby zrobić dotychczasowi producenci samochodów. Jednak Tesla Model 3 jest nadal zdecydowanie najlepiej sprzedającym się modelem pojazdu elektrycznego, nawet w połowie 2021 r. Tutaj, w Europie, to fakt, miejsce, które według pana BS Tesla nie będzie w stanie się rozwijać ani dominować w obliczu nadchodzącej konkurencji. A i tak, cała ta konkurencja już nadeszła. To znaczy, spójrz tylko na tę listę pojazdów elektrycznych tutaj w Europie. To szalona ilość modeli EV, ale na samym szczycie wciąż znajduje się Tesla Model 3. Bez widocznej prawdziwej konkurencji. Sprzedaje się prawie dwukrotnie więcej niż w okresie poprzedzającym. A teraz właśnie mogliśmy zobaczyć małą zapowiedź tego, co przyniesie model Y w Norwegii. Zatem wszyscy hejterzy i krótkosprzedawcy mówiący o konkurencji w Europie właśnie udowodnili, że się mylą. Pojawiły się wszystkie te wspaniałe samochody elektryczne, ale żaden z nich nie sprzedaje się nawet tak jak Tesla Model 3. Oni wszyscy stanowią dla siebie konkurencję. Ale Tesla po prostu robi swoje. Tam na górze. Ale czy jestem tutaj? Czy to są powody, dla których starzy ludzie nie mogą naprawdę sprzedać niczego zbliżonego do Tesli? Podziwią mnie nawet ich małe wyniki sprzedaży. Czy to dlatego, że ludziom nie podoba się już model dealerski? Ludzie głębiej zagłębiają się we wszystkie szczegóły, zanim kupią swój pierwszy pojazd elektryczny. I dlatego wiedzą, że nikt nie jest w stanie zaoferować pełnego pakietu, jaki oferuje Tesla. A dealerzy, którzy nie chcą sprzedawać swoich pojazdów elektrycznych, a Tesla to smartfon wśród samochodów, przy którym każdy inny pojazd elektryczny wydaje się stary, przestarzały i nudny w prowadzeniu. Daj mi znać w komentarzach poniżej. Dziękuję za obejrzenie i do następnego razu uważaj na siebie i bądź miły.